Cześć, cześć moi drodzy, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę z kilkoma zdrapkami, ale pomyślałem, że nagram taką oto premierkę. Troszeczkę nowości do mnie dotarło i z tego co kojarzę, te zdrapki ostatnio wyszły, te w czwartek, ta zdrapka poprzednim razem, także mam tutaj okazję zrobić dla Was premierkę. Kopalnia rubinów za dziesięć złotych, jedna zdrapka. I tutaj mam trzy razy duża kasa za pięć złotych, czyli mamy tutaj piętnaście złotych, dziesięć złotych, dwadzieścia pięć złotych. Te zdrapki z tego co widzę są z różnych paczek. Mam numer ósmy, trzydzieści siedem, dwadzieścia dwa, a Kopalnia rubinów z numerem czwartym. Także za chwileczkę zobaczymy, jak nam tutaj się ułoży. Trzymajcie oczywiście mocno kciuki. No i zabieramy się za naszą premierkę. Także zaczynamy od ósemki. Z tego co widzę, to tutaj szukamy naszych liczb i ponadto jeszcze takiego oto pliku. Za plik wygrywamy przypisaną kwotę. Także tutaj za plik nie mnożymy. Widzę, że mamy tutaj szósteczkę, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery i siedemnaście. Także zobaczmy, czy uda nam się coś tutaj wygrać. Mamy tak trzynastkę, osiemnastka obok, trzydzieści sześć, jedynka i trzydzieści dwa również tutaj blisko. Zobaczmy kolejny rządek. Mamy trzydzieści pięć również blisko, ósemka, dwadzieścia jeden, siedemnaście. Mamy wygraną, super. Także coś będzie już na tej mojej premierce. No i trójeczka. Może wygrane zostawimy na końcu. Mam nadzieję, że to nie będzie jedyna wygrana w dzisiejszym odcinku. Teraz może za koleją weźmę dwadzieścia dwa. Aha, tutaj tak dziwnie zrobili. Mamy tak czternastkę, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa, tak jak numer zdrapki, i trzydzieści sześć. Zobaczmy, czy może uda się znaleźć plik. Tutaj mamy trzydzieści cztery, czyli zaczynamy obokiem. Mamy jedynkę, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden bliziutko, dwanaście. Drugi rządek. Mamy tutaj tak trzydzieści dwa, dziewiątka, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy i dwadzieścia cztery. Także tutaj puściutko. Tutaj zobaczymy kontrolne, jeżeli je znajdę, mamy M O. Także tutaj ta zdrapka przegrana. Mam jeszcze jedną zdrapkę, numerek trzydzieści siedem. Zobaczmy, liczę na ten plik. Zobaczmy, czy uda się go znaleźć. Wygrywające liczby mamy tutaj trzydzieści sześć, dwadzieścia trzy, osiem i siedem. Także zobaczmy. Mamy tak szóstkę, dziewiątkę, czyli no oboki, siedemnastka, dwadzieścia dwa również blisko, dwadzieścia siedem. Kolejny rządek mamy tak trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć bliziutko, dziewiętnaście i na koniec czwóreczka. Także tutaj niestety pusto, literki różne. Także co, mamy tutaj jedną zdrapkę na trzy. Zobaczmy od razu, co tutaj mamy. Tutaj znaleźliśmy siedemnastkę. Pewnie będzie zwrocik, no ale zobaczmy. No i mamy zwrocik. No ale fajnie, że tutaj premierka zaliczona jest z wygraną. Także fajnie, fajnie, fajnie. Mamy tutaj piątkę z piętnastu. No i zobaczmy kopel-, kopalnię rubinów. Muszę powiedzieć, że ładna zdrapka. Tutaj szukamy rubinu, no i takiej skrzyni. Za skrzynię mnożymy wygraną razy dwa. Także zobaczmy. Szybka zdrapka. O, i tą zdrapkę się na pewno lepiej drapie niż, e, dużo kasy. Tutaj mamy tak, na początek pierścionek, pierścionek, później mamy portfel, plik, klucz, koronę, garniec, koniczynkę, portfel, klucz. O, tutaj nie widzieliście. No szkoda, że te symbole się powtarzają. Tutaj mamy świnkę, safe, kolejna korona, monety, zegarek, bank. No i ostatnie szanse. Tutaj mamy kolejny garniec, worek, kolejny pierścionek, gwiazdka, I na końcu koniczynka. Także niestety z tą zdrapką nam się tutaj nie poszczęściło. A literki kontrolne różne, także niestety ta zdrapeczka nam się nie poszczęściła. No ale i tak fajnie, że tutaj miałem okazję sobie zdrapać takie oto nowości. Mamy tylko dzisiaj piątkę z piętnastu, czyli ta premierka tej zdrapki dużo kasy lepiej się spisała. Mamy piątkę z piętnastu, łączny wynik to piątka z dwudziestu pięciu, także niestety dwadzieścia złotych na minusie, no ale niestety tak czasami bywa, w sumie często tak bywa. Cóż zrobić? E, mam nadzieję, że kolejny odcinek uda się wygrać właśnie dużo kasy, zobaczymy. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku pójdzie nam tutaj lepiej. E, tutaj Wam powiem, że mam oto taką zdrapkę za trzydzieści złotych, kosmiczne siedem. Bardzo długa zdrapka z numerem trzynastym. Także myślę, że kolejny odcinek będzie z tą oto zdrapką i myślę, że dokupię jakąś zdrapkę belgijską i zrobię jakiś fajny pojedynek. Także możecie również mi tutaj podpowiedzieć, z jaką zdrapką tutaj chcielibyście zobaczyć ten oto pojedynek. Zastanawiam się nad zdrapką Cashmania lub za zdrapką Cash za dwadzieścia euro. Także, także chętnie posłucham Waszych podpowiedzi. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Oczywiście, jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie łapeczki w górze pod filmikiem. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!